Kapsajcyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Siemaneczko widownio. Dzisiaj jesteśmy, jak widzicie, na wyzwaniu lokalowym. Interesuje nas tutaj food truck, który się nazywa Almighty Sausage.
Tak jest, w nim będzie buła ostry zbój. E, co odpowiada w niej za ostrość?
Tajemniczy sos, którym jest Almighty Revenge, ale jego skład przeczytamy Wam już jak znak będzie. Aha, bo nie, nie powiedzieliśmy, nie będziemy nagrywać go tutaj na miejscu, nagramy go w studiu Sanego.
W studiu wiadomo, o co chodzi. No. Jest z nami też oczywiście poznański dzik,
Poznański Dzik, właśnie, zapomnieliśmy.
Tak, tak, tak.
którego, który będzie razem z nami tutaj e, próbował tego.
Który właśnie dowiedział się, czym jest, co jest w składzie tego sosu.
Komentarz polecający nam odwie- odwiedzenie tego lokalu napisał Maciej Kielczyk. Dziękujemy za sugestię. A tutaj właśnie poznański dzik, Marcin właśnie tutaj jakby pchnął y, sprawę do przodu, dowiedział się i, i działamy. No właśnie z tym działamy. No ale tutaj akurat Nomek powiedział na początku tak wyzwanie lokalowe. Oczywiście danie będzie y, z food trucka w sumie, z food trucka, nie z lokalu, ale, ale zjemy ze spokojem u mnie na miejscu. I tak wygląda sytuacja. Dobrze, no to chyba już wszystko na ten moment wiecie. Widzimy Tak, widzimy się u mnie.
Ja za chwilę się magicznie przeteleportujemy.
No to mamy go już tutaj przed sobą. Powiemy szczerze, że jesteśmy, no przynajmniej my trochę z Majkiem zdezorientowani, bo nie tego się spodziewaliśmy mniej więcej. Może teraz zobaczycie zdjęcia, jak to wygląda w ogóle.
Tak, tak, tak.
Z czymś takim wcześniej spotkaliśmy. My tutaj w ogóle szliśmy z dosyć błędnym przeświadczeniem, że zobaczymy coś a la y, bardziej burger, prawda?
Burger, tak. Nie, nie wiem, skąd nam to się wzięło w głowie, ale tak, myśleliśmy o burgerze, no.
Mhm. I okazuje się, że nie. Jest to dokładnie buła ostry zbój, tak jak już y, padło na wstępie.
Zostało wspomniane. Mhm.
Skład przedstawia się następująco: kiełbaska wołowo-wieprzowa lub z mosy ryżowej, kapusta modra, boczniaki, oscypek z grilla, sos bourbon, barbecue sos, Almighty Revenge. Buła ta kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych. Co do tego wspomnianego sosu Almighty Revenge, tutaj dzięki, tak było powiedziane wcześniej, chyba dzięki Marcinowi wiemy, co tam dokładnie się znajduje, bo się wcześniej wypytał. Jest to Carolina Reaper, Habanero, Naga Jolokia, Jalapeno i Jägermeister. Nie wiem, czy tak się dokładnie czyta.
Jägermeister. Normalnie.
Normalnie.
No.
Jägermeister, po prostu, dobra.
Tak.
E, nie wiem, nigdy nie piłem, więc... <laughs>
Też, też nie. Mamy cztery papryki, no i alkohol.
Tak, tutaj też...
<laughs> Został, no, oczywiście sos jest autorski, autorski, to, to nie, nie da się to kupić.
Tak. Autorskie, tak, też, też było nam wspomniane na miejscu właśnie, że... że...
Że wszystkie sosy oprócz keczupu i musztardy właściciel robi sam na miejscu.
O, Marcinowi, nie wiem, czy widzieliście, Marcinowi właśnie się rozpadło.
O!
My w ogóle nie wiemy, jak się za to zabrać, bo tutaj wodą też to dostało, jak ten, transportowaliśmy je.
Dokładnie.
Mm.
Tutaj Marcin zwrócił uwagę. No ta kapusta modra się wysypuje totalnie od spodu.
Dokładnie, wszystko.
Yy, dlatego też mam tu pod ręką widelce. No nie wiemy za bardzo, jak to, jak się za to zabrać, jak to, za to, jak to ugryźć.
Ugryźć.
W każdym razie wspomniany sos mamy tutaj też, dostaliśmy w formie takiej, yy, no po prostu bezpośrednio sam sos.
Tak, żeby, żeby zobaczyć, jaką moc ma sam sos, nie, nie zakryty tutaj wszystkimi składnikami, które wiadomo, że go o, trochę osłabią.
Tak. Yy, no i na rozgrzeweczkę też sambal, który tutaj też właściwie na miejscu jest stworzony.
Tak, sambal pomarańczowy, z pomarańczy.
Pomarańczowy sambal z pomarańczy. To mi się wydaje bardzo ciekawe, że pomarańczowy sambal. Ja na początku myślałem, że chodzi tylko o jakieś, nie wiem, klimaty jego, jak chodzi o kolor, a to się okazuje, że on faktycznie jest pomarańczowy, prawda?
Tak. Z pomarańczy, tak.
Chcesz zacząć od tego sambala, tak? No to chyba musimy sobie wziąć yy, łyżeczki w dłoń.
Tak. Mhm.
Dobrze, to ja sobie tutaj trochę niedużo sobie wezmę, no bo w sumie tego jest niedużo.
No weź sobie, myślę.
Dobrze, też sobie nabierzcie, ile tam chcecie.
Mhm.
O, ja już jestem cały ubrudzony. Zaraz będę zlizywał to z palcy w takim razie.
Mhm.
Niech Majka to na razie tam zostanie, u mnie zostanie góra.
Dobrze. Dobrze,
Pachnie
To co?
okej.
pomarańczą.
No to próbujemy.
To chlupniem, no.
Trzy, cztery. Trochę taki ferment też trochę jakby w tym był. Leciutko.
Nie umiem tego pisać, ale mocno paprykowy ogólnie raczej z...
Ja też.
chyba.
Są papryki.
Ale jak wąchałem łyżeczkę, to... Yy,
Ale nie czuję raczej brzmienia owocowego w ogóle.
Jest taka świeżość jakby, ale jest paprykowy.
ja tak jest świe... O właśnie, świeżość.
Raczej dla mnie papryki, trochę słone klimaty, ale ogólnie raczej taki, że nie ma jakiejś takiej wyraźnej nuty czegokolwiek.
Ja sobie przy pierwszym, przy pie...
Smak jest dosyć płaski.
Ale przy pierwszym takim, yy, jak to ta, no właśnie, bo
Sobie jeszcze troszeczkę wezmę.
Teraz to sól czuję już tylko stricte.
sól nie, ale tak właśnie pierwszy gryz taki jest zupełnie inny, jak się, i się potem jak się jeszcze kończy cały sos. Więc tak jest
Nie wiem, ale dla mnie jest taki bez smaku raczej, taki płaski.
Nawet taki kwasek się pojawił.
kwasek, no ale pomarańcze nie, pomar...
Intrygujące to jest.
Nie, nie, pomarańcze nie.
Nie, nie, ale mi tak trochę zapachło.
Nie wiem, czy tam... Może źle zrozumieliśmy, nie? Ja nie czuję w ogóle owoców tam.
Pomarańcze, tak. Ja tak jak wącham, to tak trochę
Nie wiem. Ja paprykami raczej, bardziej.
Właśnie o zapachu zapomnieliśmy.
Świeże papryki bardziej.
Pierw trzeba...
Dla mnie świeże papryki bardziej.
Ja tak mi, mi tak pomarańczami trochę podjeżdża ten.
Eee, kurczę.
Co do mocy, wyraźna pikantność, mocna.
Tak, fajna, przyjemna.
Mocna pikantność.
I próbuję chociaż, żeby...
Niech się każdy próbuje zabrać za to jakoś. Ja to tak chwytam tak i próbuję jeść.
Mhm.
Ale sama była.
Mhm.
Fajny chlebek. Generalnie jak wcześniej już otwarty, już było tutaj to otwarte i te zapachy się tu roznosiły, to ten zapach tej kiełbasy mi się kojarzył z takim jakimś swojskim ogniskiem czy coś.
Jak wiecie, ja nie jestem fanem kiełbas, nie?
Ten czasem... Mm.
Ja się o tym wypowiadałem.
Zjadłem to kiełbę i troszeczkę czuję na pewno ostrość, która przewyższa tego sambala.
Mhm.
Czuję tutaj ją. W smaku kiełba jest naprawdę dobra.
Wszystko się fajnie łączy ze sobą smakowo. Ta buła.
No, ale nie, no ten sos się rozkręca mocno, jest szpieczem, szczypią mnie usta. No jest na pewno coś nowego, nie? Zupełnie nowego, nie? A że nie jesteśmy, nie jesteśmy kanałem kulinarnym, to naprawdę nie wiem jak, co o tym powiedzieć.
Ej, mocny jest. Kolejny gryz. Wow.
No skręca się.
Mhm.
Daję popalić.
Mnie bardzo usta zaatakowały, wiesz?
Ja czuję, że kącika ust się pojawia. Na gardło trochę zaczyna dawać.
Mm.
Nie, usta mnie.
Na pewno jest to ciekawa kompozycja, nie?
Mm.
Sama w sobie.
No. Powiem tak, no ja nie jestem jakimś, nie lubię kiełby, ale nie jestem jakimś ich koneserem i czuję, że to jest chyba jakiś wyjątkowy taki jakby... Jaka to była? To była wieprzowo-wołowa czy coś takiego?
No.
Rzadko mam okazję jadać.
Taki wy wyrazisty smak jest, no.
Doprawiona jest mocno, nie?
No, mi
Doprawiona jest mocno, no.
Mega jest.
się bardzo podoba, ale czy nawet bym powiedział z perspektywy laika, jak chodzi o kiełby, że to jest jakaś klasa albo dwie wyżej od takich, które się jakieś śląskie z marketu, no nie?
Mm. No. No. No.
No, nie, nie w ogóle.
No, no w ogóle nie ma porównania, nie?
Nie ma w ogóle porównania. Ale śląską z marketu lubię. <laughs>
Ja jedynie kiełbasy to ewentualnie na grillu, nie? Zjem, ale tak normalnie nie jadam kiełbasy.
Daję sosik, daję.
O.
No. Moc jest ta znaczna, pokaźna, pieczko mi usta, szczypie język. A powiem panowie, że to na pewno będzie sycić.
No.
No, jest wielkie, za dobre pieniądze.
Ale powiem, że...
Aha.
Ojeju. Pali.
Ta buła jest fajna.
Mm.
To jest zupełnie coś innego niż fast foody.
Mm.
Fajnie mi ten sos tak się czasami przegryza w ustach, że zjesz resztę i przychodzi sam sos,
Mm.
Mm.
takie mam. Ciekawe to jest.
U mnie ta kiełba przegryza raczej te sos, ten smaki. Głównie kiełba, naprawdę. Czuję, jak chodzi o smak, to, to, to kiełbasę, nie?
Wow. Przez moment miałem tak jakby spokój, wziąłem kolejnego gryza i już jest znowu... Jest ciężko. Zostaw i zaraz tak będzie lecieć, że nie dostanie jeść.
Ale sos jest ostry, fajnie piecze.
Mhm.
No, piecze, no.
No, ale jest do zjedzenia, to przynajmniej wszystko czuć resztę, nie?
Tak, tak. Jeśli nie chcecie jechać tam na miejsce stricte chcecie spontanicznie, to możecie to zamówić przez um, dostawców jedzeniowych typu pyszne kropka p l na przykład.
Mm. Ale no i końcówkę jest masakra na gardle już.
Ale kiełbasa zabija smak y, kapusty i, i wszystkiego.
Dominuje kiełbasa, dominuje.
No, no.
Ona nie zabija, bo ona jest dobra, nie? Zabić to może coś jak jest kiepskie, nie?
Źle powiedziałem, no ale
Ona dominuje, nadaje ton całej tej kanapce. Mi się akurat ten ton podoba, nie? Ta nuta.
Mike był najbardziej sceptyczny do tego, nie? Mówi, kiełba, nie lubię, nie?
No właśnie, no nie wiem. Ale tutaj daje radę to mięso, naprawdę, nie?
Mm. Nie no, ja powiem tak to. Nie widzicie u mnie helikopterów ani nic, ale to, to, ta ostrość, co tu czuję, to jest taka granica, że dosłownie tyle brakuje, żebym zaczął, zaczął tu latać. Zwłaszcza jak teraz skończyłem jeść i mi pali język, to to jest srogo. Jak się nie je, to pali mocno. Naprawdę, to nie są przelewki.
Aha. Ogólnie co jeszcze nie powiedziałem. Pieczywo jest spoko, fajne, miękkie.
Takie sycące, że aż trochę zamula wręcz trochę.
Ale jest mega. Jest mega sycące za te, za,
No, no.
Jest mega sycące, naprawdę.
za te pieniądze naprawdę, nie?
Jak po obiedzie byśmy to od razu jedli tak jak...
No.
No nie.
Nie, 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 to nie jest jakiś podwieczorek czy coś, to jest pełnoprawny posiłek na pełnej mocy.
No jak takie dwa burgery bym myślał, nie, że spokojnie.
O.
O.
Okej, ja już też jako trzeci zjadłem. Zrobimy sobie chwilę przerwy i potem przystąpimy już do testu samego tego Almighty Revenge.
No. To tam łychy w dłoń nabieramy i próbujemy bezpośrednio z samego sosu Revenge, czy Revenge, Revenge.
Tak. Pierw może wrażenie zapachowe.
O.
No a w tamtym Majku to powinno być
Ale tamten to nie był częścią burgera. E, przepraszam, bułki, no nie mogę się odzwyczaić.
też coś podobnego do tamtego i też trochę jakby takiej jakby
A wąchamy najpierw?
Mhm.
jakby, jakby trochę klimatu jakiejś jakiegoś dipu do nachosów też trochę jakby
Nie gerbąbki. Dipa?
Mhm.
No, ale...
Ciężko opisać?
Ale na początku zapach podobny do tamtego. Podobny zapach do tamtego.
Me- mega zapach podobny do tamtego.
Paprykowy czy jaki?
Nie.
Właśnie ten ferment jakby trochę, który ja wyczułem, ale to ja wtedy tylko powiedziałem o fermencie, więc nie wiem, jakbyście to panowie wy opisali.
Mhm. No. Ale to znaczy ogólnie niepowtarzalne w sosach, które komercyjnie się testuje.
Dla mnie... Tak. Dla mnie taka świeżość z niego bije.
Mhm.
Te papryki bardzo podobne do tego, ale mówię, taka świeżość jest. Yy, taki jest fajny, ale ciężko mi to nawet.
Mhm. No. No właśnie, on jest takim czymś innym. Rzeczywiście, tak jak w tamtym, może tego nie czułem, ale teraz taki kwasek troszkę, świeżość rzeczywiście papryk.
No.
Dobra, to ja tutaj troszeczkę nabieram, tyle ile tutaj... Yy, no tyle według mojego uznania. Dobra.
Ja wezmę pełnoprawne.
Mhm.
No.
Starczy jeszcze, nie?
Myślę, że starczy.
<laughs> Czekaj, ja położę sobie na tym, żeby nie...
Mhm.
Dobrze, ja mam tyle.
O to.
No, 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 no troszkę.
Troszkę masz mniej, tam ten czubeczek, nie?
No. <laughs> Dobrze.
Starczy, nie?
Mhm.
<laughs>
Nie, no to spokojnie oczywiście. Dobra, to co?
Trzy.
Trzy, cztery.
Cztery.
Mega specyficzny.
Jezu, mega.
Ale gorycz wjechała, ale potem jakaś słoność, gorycz też była po końcu, po końcu papryką. Na początku też jakby jakaś świeżość.
Sól, sól.
<coughs> Właśnie, sól
Sól, papryki, rzeczywiście, jak mówicie, gorycz.
Papryki teraz.
Sól też była.
Ale ja nie umiem tego pisać.
Ale miks. Nie, tego się nie da opisać.
Znaczy, to nie jest podobne do żadnego sosu takiego komercyjnie produkowanego.
Ja... Ja odpuszczam tutaj.
Czuć mega, fajnie pali w ustach i gardło trochę.
To nie ma sensu. Ja...
Nie wiem, u mnie tak raczej spokojnie, spokojnie.
Nie, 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 u mnie pali, pali, pali.
U mnie spokojnie.
Mnie dosyć mocno pali w gardło. Jakby się rozkręca. Pomimo zupełnie jamę ustną, ale gardło jest wypalone.
U mnie spokojnie. Na pewno nie jest to słodkie, nie? Nie, nie czuć żadnego elementu słodyczy w ogóle w
Nie.
Nie, nie no jakiś kurczę akcent jakby słodki gdzieś daleko był, nie wiem, to, to, to ma jakie, to, tak jak mówię, tu jest jakiś, widzę, jakby czułem naraz kilka różnych klimatów, które w sumie nie grają, ze, nie współgrają ze sobą, tylko pojawiają się jakby po sobie, ale żadnego z nich na sprawy nie umiem konkretnie opisać.
tym.
Powołuję się na to, co tutaj powiedział też może Marcin, ta sól, ja też na, ja też na, ja w sumie na początku też powiedziałem kilka rzeczy na początku.
No ja wszystko też mogę zebrać to, co wy, bo no to, sam, to samo czułem. No to ja, ja to samo czułem co wy, nie? Więc ja tego nie dodawałem za bardzo, więc...
No ja, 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 ja potem więcej coś mogę powiedzieć niż po tamtym, bo tam ten jest bardziej taki wyrazisty, mi się wydaje.
Tak, rzeczywiście, ten, ten ma jakieś smaki, bo tam powiedziałem, tam jest płaski smak, nie?
Nie? No.
Tam nie było co bardzo czuć. A tutaj rzeczywiście coś czuć już, ale, ale no to czuć, że to jest zrobione sam własnoręcznie, że to no, nie
Na...
No.
Tak.
jest gotowiec żaden, nie?
Na tego sambala to właśnie takie tutaj, bym nie powiedział może, że jest płaskie, ale faktycznie to jest bogatsze smakowo. To ma więcej jakby jakichś tam planów smaku, no nie?
Mówisz, że do, próbuję?
Nie, ja więcej nie biorę, bo nawet na brzuchu zaczynam czuć.
Ej, wiecie co, chłopaki?
Co?
Kojarzy mi się to z tym sosem kar- z Karoliną, co nam gościu dał w Luboniu w tej, w tej pizzy, co byliśmy, w Nowa Pizza. Smakowo.
Ło nie, ja nie.
Mi nie, mi raczej...
Tego ten, co tam było R I P napisane.
No.
Mm, nie.
Tak, mi się z tym smakowo kojarzy.
Mm, mi też nie bardzo. Tamten właśnie był taki...
Tamten był paprykowy taki dla mnie.
Tamten był właśnie bardziej stricte paprykowy, nie wyróżniał się zbytnio smakowo, a ten tutaj się wyróżnia bardzo smakowo.
No.
Nie wiem, ja, no nie wiem, ja jakoś nie widzę podobieństwa.
Ale jest mega dobry i, i fajnie pali. Ciekawe jakby smakowało w takim y, normalnym daniu, jakimś takim obiedzie, czy coś tak do obiadu dodać, nie? Bo z kiełbachą to wiemy jak smakuje. <laughs>
Znaczy powiem, na pewno nie będzie to zabijać smaku potraw, bo jest okej, jest to wyważone w miarę.
Tylko jak...
Teraz jak miałem takie mniejsze, to już trzecią łyżkę już mniejszą, to czuję ewidentnie taką gładkość tej konsystencji, takie papryki z solą, ale to w takiej zrównoważonej proporcji mm. i potem taka gorycz papryk po prostu się z tego lekka wydobywa.
Tutaj można, tak, takie, tu są wszystkie fazy były, bo było ostro, słono i to tak wszystko po kolei wchodziło, nie? Ten smak śmieszny był taki na początku. Yy, nie było takiego jednego mega pierdolnięcia, że tak powiem, tylko wszystko się tak pomału rozwijało, nie?
Mm. No, ale, ale jak widzicie, no nie, nie, nie jest jakiś zabójczy. Jest to takie, jest to taki sos na trójkę, na trójkę, nie?
Nie! Mega przyjemny.
W dolnych granicach trójki, nie? Według mnie.
A ostrościowy mówisz?
Tak.
Aha, no.
Ostrość tego sosu na tak, no trójeczkę taki, czyli taki średni, ostrości średniej.
Ale fajny.
Tak.
Wa- wa- warty nawet spróbowania, myślę. Samego z siebie niż... Samego sosu nie, nie w tym daniu, nie? Bo tu według mnie ten sos mega zyskał yy, niż... Bo w daniu tak było wiadomo, jak, jak mówił właściciel, no, że był taki zabity, bo czułeś, że jesz ostre, ale taka tutaj się możesz, kurde, naprawdę jest fajne, nie?
W tej bóle? Tak. Mm.
Tyle.
W sumie tak.
A była? Zajebista.
Była tak, naprawdę, <laughs> jak już to mówiłem wcześniej na filmie, była czymś zupełnie nowatorskim.
No. Tak.
Kompletnie czymś tak nieznanym, że nie wiedziałem, no, jak to nawet opisywać na dobrą sprawę, nie?
Mm.
Mhm. Zaskoczyło mnie. Jest na pewno tym taką nową potrawą, bym powiedział, na mapie kulinarnej Poznania, czymś takim odskocznią od tych wszystkich fast foodów zwykłych, nie? Jak ktoś coś, jak to właśnie ktoś ma już dosyć burgerów, hot dogów, pizzy, kebabów w szczególności, to może spróbować coś takiego, nie?
Burgerów. Tak.
A ostrość naprawdę się nie zawiedzie, bo ostrość jest wyczuwalna.
Mhm. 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 Zgadzam się.
Sany, dodasz coś?
Zgadzam się, ze wszystkim się zgadzam. Tutaj tym razem przejęliście podsumowanie, co mnie bardzo cieszy. Co, co mnie, co mnie bardzo cieszy.
No, Marcin tak się rozgadał, też się cieszę.
Co mnie bardzo cieszy, ja nie będę nic więcej dodawał, bo nie, nie, nie jest to konieczne ani potrzebne, myślę. Yy, polecamy, ciekawe, ciekawe bardzo.
Myślę, że raczej polecam.
Pozdra- pozdrawiamy właściciela.
Bardzo ciekawe, dla, z naszej perspektywy bardzo ciekawe, oryginalne.
Mhm.
Yy, co mówisz, Marcinie, bo cię zagłuszyłem?
Pozdrawiamy właściciela.
Pozdrawiamy właściciela, tak.
Pozdrawiamy, tak.
Bardzo.
Pozdrawiamy, który tutaj nas tutaj ob, no, wtajemniczył w całą tutaj historię.
Wtajemniczył w cały ten...
Historię. No, no i ogólnie sposób powstawania, o co chodzi.
Tak. Może, może wyjaśnij jeszcze, skąd taka nazwa, bo pytałeś się o nazwę. Dlaczego się nazywa to Almighty Sausage?
Ojej, ale ja nie chciałbym tu przekręcić, ale opowiadał mi, że jakiegoś to jest zespołu bluesowo-rockowego. Ja nie chcę tutaj przekręcić, bo ktoś mnie może zjedzie, że, że nie się nie znam, ale tak jak właściciel mówi, że z jakiegoś utworu tam jest kawałek wzięty yy, tekstu i tego się nazwa jest food trucka.
Tak, tak. No. No.
Ale nie chcę kłamać jaki rodzaj muzyki, ale coś tam bluesu, coś tam, coś tam, coś tam.
Tak, blues z rockiem połączone, to słyszałem. To słyszałem.
Doom rock.
O,
Doom rock.
Doom rock, tak.
Doomrock, o, to było takie, no, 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 no,
Doom rock połączony z bluesem.
Tak.
Nie mam, nie mam pojęcia, co to jest za gatunek.
więc tylko, tylko tyle.
No też, no nie ma klimaty, jak wiecie, my słuchamy muzyki elektronicznej i taką grywamy.
<laughs> Ja też. Ja też nie.
No to taka ciekawostka na koniec. Eee, dziękujemy Marcinowi tutaj za kolejny, tak, dziękujemy za kolejny tutaj
Ja dziękuję bardzo.
Dokładnie.
e, filmik z nami, za kolejne wystąpienie. A Z nami. Widzicie się już na pewno wkrótce na kolejnych filmach, które tutaj będziemy sukcesywnie wypuszczać. See ya!
Bajo.
Cześć.